W ostatnich dniach świat piłki znów skierował wzrok na Barcelonę. Leo Messi, ikona klubu i jeden z najbardziej ukochanych sportowców w historii, pojawił się niespodziewanie na Camp Nou. Jego obecność na stadionie, emocjonalny wpis w mediach społecznościowych oraz zapowiedź obszernego wywiadu sprawiły, że wśród kibiców natychmiast odżyło jedno pytanie. Czy Messi może wrócić do Barcelony, choćby na krótkie wypożyczenie? Argentyńczyk napisał, że wrócił do miejsca, za którym tęskni całym sercem. Podkreślił, że marzy, by pewnego dnia znów znaleźć się w Barcelonie nie jako gość, lecz jako ktoś, kto domknie historię tak, jak zawsze sobie to wyobrażał. Tak szczere wyznanie ponownie uruchomiło falę spekulacji. Aby zrozumieć, czy powrót jest realny, trzeba przyjrzeć się kilku faktom. Messi pozostaje zawodnikiem Interu Miami, a jego kontrakt w Major League Soccer obowiązuje. M L S kończy sezon jesienią i teoretycznie możliwe jest wypożyczenie zawodnika w miesiącach przerwy. Takie ruchy w przeszłości zdarzały się wśród piłkarzy grających w lidze amerykańskiej, jednak zawsze wymagało to zgody klubu, odpowiednich ustaleń finansowych i zapewnienia bezpieczeństwa zawodnika. Inter Miami musi ocenić, czy wypożyczenie Messiego do Barcelony byłoby dla nich ryzykiem czy szansą. Ryzykiem, bo każda kontuzja mogłaby wpłynąć na ich przyszły sezon. Szansą, bo globalne zainteresowanie wokół klubu mogłoby dodatkowo wzrosnąć. Z drugiej strony jest Barcelona, która wciąż zmaga się z ograniczeniami finansowego fair play. Klub musi dokładnie analizować każdy ruch, nawet jeżeli chodzi o wypożyczenie, które nie wymaga ogromnych kosztów. Dla kibiców powrót Messiego byłby wydarzeniem historycznym, ale od strony formalnej wymagałby wyjątkowej staranności. Istnieje jednak jeszcze jeden argument, który sprawia, że potencjalne wypożyczenie nabiera sensu. Messi, mimo że jest już u schyłku swojej kariery, wciąż pozostaje centralną postacią reprezentacji Argentyny, a w perspektywie kolejny mundial. Przygotowanie do tak ogromnego turnieju wymaga rytmu meczowego na najwyższym poziomie. Przerwa w M L S trwająca kilka miesięcy nie sprzyjałaby utrzymaniu formy. Naturalnym rozwiązaniem mogłoby być właśnie krótkoterminowe wypożyczenie do klubu, który zna, który ceni i w którym mógłby trenować i rozgrywać mecze na intensywnym europejskim poziomie. Powrót do Barcelony, nawet tymczasowy, mógłby pomóc mu przygotować się w sposób bardziej optymalny niż długie miesiące bez poważnej rywalizacji w Ameryce. Mimo wszystko należy podkreślić, że jak dotąd nie ma żadnych oficjalnych informacji potwierdzających negocjacje w sprawie powrotu. Messiego ciągnie emocjonalnie, podkreśla to w każdym wywiadzie. Ale emocje to jedno, a realne kroki transferowe to drugie. Kluczowe będą wypowiedzi, jakie padną w zapowiadanym wywiadzie opublikowanym przez kataloński Sport. To tam Messi ma wyjaśnić, dlaczego znalazł się na Camp Nou i co naprawdę chodzi mu po głowie.
Czy powrót jest możliwy? Tak, w sensie formalnym i sportowym. Czy jest prawdopodobny? Na ten moment bardziej przypomina piękne marzenie kibiców niż rzeczywisty plan, choć argument z przygotowaniem do mundialu nadaje całej sprawie nowy wymiar. Jedno jednak pozostaje niezmienne. Historia Leo Messiego i F C Barcelony to opowieść, która nadal nie doczekała się ostatniego rozdziału. I świat piłki czeka, by zobaczyć, jak ta historia się zakończy.